Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Z tej strony Monia z Alternatywy Perfumowe. No i słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który wcześniej już obiecałam. Zabieram Was troszkę w taką duchową podróż. Jest to dosyć ciekawa firma, o której, słuchajcie, raczej nikt nie, nikt nie robił filmiku. To jest, słuchajcie, marka Inspiritu. Ja mam akurat taki zapach. To jest, mam nadzieję, że widać, Inspiritu Lux. Z tyłu buteleczka prezentuje się tak. No i słuchajcie, koreczek. Koreczek jest bardzo ciężki. Troszeczkę jak jakaś pieczęć. No i słuchajcie. Ja się troszeczkę będę dzisiaj wspomagać opisem marki, ale tylko z tego względu, że jest naprawdę przepiękny, bardzo dobrze napisany i oddający jakby, oddający całą kwintesencję marki, jak i zapachu. Słuchajcie. Inspiritu szanuje duchową podróż każdej duszy, przekształcając odwieczne zmysły w potężne narzędzie wewnętrznego odkrycia. Inspiritu Lux, czyli ten zapach, o którym dzisiaj mowa, to zenit wszystkich zapachów Inspiritu. Jest to esencja, która przepływa przez inne zapachy. Światło, które promieniuje, światło, które oświeca umysł i rozgrzewa serce. Symbol głębokiego połączenia i świadomości. Pierwotne zmysłowe perfumy, które zabierają nas daleko na Madagaskar z wanilią, na Haiti z wetywerią, do Chin i Kaledonii z jej cedrem, drzewem sandałowym. Jest nasycony pieprzem, imbirem, elemi z Arabii i tunezyjskim rozmarynem. Wszystkie te składniki spajają się razem w zapach, który nie zna granic, jak uniwersalna świadomość. Słuchajcie, przypomnę Wam jeszcze, jakie tu mamy składniki. W głowie mamy rozmaryn i wanilię. W serduszku mamy wetywerię, pieprz, imbir i elemi. No, w bazie mamy cedr i drzewo sandałowe. Słuchajcie, jeżeli chodzi o inne propozycje tej marki, to one są też bardzo ciekawie oznaczone, bo cechami. Na przykład mamy cztery propozycje. Roztropność, sprawiedliwość, odwaga i umiarkowanie. Także bardzo, słuchajcie, ciekawie, naprawdę.
Co do samego, słuchajcie, zapachu. Kotki szaleją, także nie zwracajcie uwagi. Co do samego zapachu, on jest przepiękny. Jest naprawdę wart, może nie powiem każdych pieniędzy, ale, ale jest przepiękny. Ceny tych zapachów to troszkę poniżej dwustu euro. Jakby marka ma swoje punkty, gdzie można zakupić produkty, bo to nie są tylko właśnie takie zapachy, to są także świece na przykład w różnych państwach, różnych miastach, na przykład w Wielkiej Brytanii, Niemcy, Francja. Także na stronce jakby marki są podane te miejsca, gdzie można te zapachy zakupić. Wracając, słuchajcie, do tego zapachu z pięknym, ciężkim koreczkiem. Przepiękną buteleczkę, naprawdę. Zapach był wyjątkowo dla mnie ciężki do opisania. Niby z jednej strony może nie prosty, ale tak cudowny w tej swojej prostocie takiej, wiecie. Z drugiej strony bardzo skomplikowany. Bardzo ciężko było mi go opisać, dlatego że słuchajcie, jeżeli ktoś szuka słodyczy w perfumach, to tu jej nie znajdzie. Tu jest wanilia, ale tej wanilii jest tyle, co na lekarstwo, tylko aby ten zapach nie był taki y, bardzo szorstki. Natomiast y, na początku bardzo mocno dosyć czuć rozmaryn. Więc jeżeli ktoś za rozmarynem nie przepada, no to, to, to nie, to nie tędy droga. Y, ja lubię rozmaryn, dla mnie naprawdę on nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, ja lubię bardzo takie przyprawowe, słuchajcie, zapachy. No i tak, tutaj bardzo mocno, mocno czuć ten rozmaryn na samym początku. Później też bardzo mocno jakby on jest przyprawowo, słuchajcie, drzewny. Bardzo mocno czuć wetywerię z cedrem. Pieprz, imbir są raczej takie do podkręcenia tego zapachu. Jest mocno wyczuwalny taki dym, kadzidło. To są też żywice Elemi. Także gdy wąchamy ten zapach, to mamy takie troszkę poczucie, wiecie, jakbyśmy weszli do jakiejś świątyni. Ja nie mówię do kościoła tylko, tak? To bardziej mi się kojarzy z jakimiś świątyniami bardziej na wschodzie. Yy, Takie, takie, wiecie, takie miejsca takiego przemyślenia. Ten zapach będzie się nadawał dla wielu różnych osób, ale też nie dla każdego. To trzeba lubić właśnie takie klimaty. On się będzie nadawał i dla kobietki takiej, wiecie, spokojnej, uduchowionej, zrównoważonej bardzo, jak i dla osoby energetycznej, dla pani bizneswoman, która będzie moim zdaniem bardzo ciekawie odbierana. Oczywiście nie w jakiś negatywny sposób. Dla mężczyzny, na mężczyznach, no już tutaj chrupek szaleje dzisiaj z kolei. Na mężczyznach też powinien się przepięknie układać, dlatego że na moim mężu, no cudownie po prostu. Na mojej skórze tak samo. On jest dosyć trwały. On jest dosyć wyczuwalny. Myślę, że cudownie będzie się też właśnie układać w tych cieplejszych porach roku. Teraz może być dosyć szorstkawy. Myślę, że wiosną i latem wyjdą z niego jeszcze piękniejsze nuty. On będzie jeszcze piękniejszy. Yy, jeszcze taki bardziej, wiecie, to jest zapach z tym czymś. No. Zapach z tym czymś, słuchajcie, który myślę, że dosyć specyficznie też jest odbierany. Tu raczej jeżeli ktoś na nas wyczuje ten zapach, no to powinien się, no będzie się oglądał, tak? Bo jak ja jakby używałam tego zapachu, no to niewiele osób taki zapachów <laughs> używa raczej i jest specyficzny. Więc y, będzie zwracać uwagę. Ale w pozytywny sposób, nie w negatywny. Także słuchajcie, gorąco Was zachęcam do tego, żeby spróbować tych zapachów, żeby zakupić. Żeby ewentualnie jak jesteście, mieszkacie w tych miejscach, w których te zapachy można zakupić, można powąchać. Idźcie. Idźcie, powąchajcie, zobaczcie. Może jakiś inny zapach marki, z innymi cechami, <laughs> tak, może bardziej Wam się spodoba. Natomiast ten jest przepiękny. On oczywiście trafił, słuchajcie, do mnie, a jakże znowu przez moją mamę. Myślę, że miał do mnie w pewien sposób trafić. Odkupiła go naprawdę w świetnej cenie po prostu. To taki interes życia w zasadzie. Więc jestem przeszczęśliwa, że trafił do mnie. Naprawdę uważam, że nie bez powodu. Dobrze się czuję w tym zapachu. Daje, ten zapach jednak porusza jakąś część, słuchajcie, naszej duszy. Skłania do pewnych przemyśleń. Także myślę, że naprawdę wielu osobom powinien się spodobać. I wart, wart jest tego, żeby go poznać, żeby go zakupić. Nawet w ciemno.
Także jeżeli macie pieniążki, które chcecie przeznaczyć na naprawdę wyjątkowy, wyjątkowe perfumy, słuchajcie, wyjątkowy zapach, to zróbcie to. Spróbujcie. Zobaczcie. Jest naprawdę piękne. Tutaj już Bobek zajmuje się światełkiem. <laughs> Także słuchajcie, czas kończyć, dlatego że kotki się już rozkręcają. A ja Wam jeszcze raz serdecznie, bardzo serdecznie polecam te zapachy.